Biuro, nawet takie domowe, nie może obyć się bez biurka. Moje jest unikatowe pod każdym względem. Stalowa, wykonana na zamówienie rama, pomalowana została proszkowo na kolor czarny. Na niej spoczywają deski pochodzące ze stodoły z gospodarstwa, w którym wychowała się moja mama. Liczne pęknięcia i dziury nadają meblowi autentyczności, której próżno szukać w katalogu Ikei. Jeśli oglądaliście mój poprzedni desk tour, wiecie, że w moim życiu nie ma miejsca na typową obudowę komputera. Dlatego komponenty mojej stacji roboczej rezydują w szufladzie biurka. Procesor Intel Core i siedem sześć tysięcy siedemset K, osadzony na płycie głównej ASRock Z sto siedemdziesiąt M Extreme cztery, szesnaście gigabajtów pamięci RAM, karta graficzna Gigabyte zbudowana w oparciu o układ Radeon R dziewięć trzysta osiemdziesiąt X, dwieście czterdzieści gigabajtów dysku S S D Goodram Iridium Pro, wszystko zasilane pięćset pięćdziesięciowatowym złotym zasilaczem Silentium P C Supremo M jeden. Procesor schładza jednostka Deepcool Maelstrom dwieście czterdzieści T, której wentylatory podłączone są pod kontroler obrotów Bitfenix Recon, pomalowany na czarno dla zachowania spójności z pozostałymi komponentami. Kabel zasilający listwę prądową oraz dwa kable sieciowe zamiast po ścianie biegną w nodze biurka. Przewody spięte są akcesoriami montażowymi do rur P C V i panuje w nich względny porządek. Do kompletu nie mogło zabraknąć nowego monitora. trzydziestoczterocalowy ultrapanoramiczny Dell U trzydzieści cztery piętnaście W przytwierdzony został do ściany, a niezbędne okablowanie biegnie w podtynkowym tunelu. Monitor jest podświetlony dwoma metrami taśmy L E D, a włącznik tychże umiejscowiony jest na wewnętrznej stronie szczytowej płaszczyzny szuflady. Powyżej monitora ścianę zdobi model Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S, który można było zobaczyć w poprzednim filmie, oraz nowy nabytek – geometryczny jeleń z Ikei. Po obu stronach biurka zawisły kolumny głośnikowe Creative E M U, które stanowią komplet z kartą dźwiękową Sound Blaster X siedem. Sekcję muzyczną uzupełniają słuchawki Creative Aurvana Live, które spoczywają na podstawce mojego projektu. Lampkę kupiłem w Castoramie, a jej włącznik przeniosłem w bezpośrednie sąsiedztwo kontrolera podświetlenia monitora.
W temacie urządzeń wejściowych klawiatura to Rapoo model E dziewięćdziesiąt pięćdziesiąt, która towarzyszy mi już półtora roku, i mysz Logitech M X Master, będąca prezentem urodzinowym od żony. Jedno i drugie spoczywa na podkładce biurkowej Risla. Krzesło to również projekt skandynawski, podobnie jak dywan. Obok biurka znajduje się mój skromny plan zdjęciowy i najważniejsze sprzęty. Slider Foton Kameleon z modułem napędowym Varanus, softbox i statyw Manfrotto z budżetową głowicą olejową Velbon. Przy przeciwległej ścianie stoi mała konstelacja szafek Besta, a w jednej z nich improwizowana szafka I T. W środku rezydują dwa serwery Synology D S siedemset piętnaście i D S dwieście dwanaście, U P S CyberPower, Malinka Pi z zainstalowanym UniFi kontrolerem i ośmioportowy switch T P-Link. Pozostałe szafki skrywają wszelkie maści sprzęty elektroniczne, Raspberry Pi, HiFiBerry, akcesoria do wideofilmowania i fotografii i temu podobne. Powyżej szafek mój najbardziej ulubiony element wystroju wnętrza – rower szosowy Giant T C R na wieszaku Isberg polskiej firmy Polyhedra. Ostatnią rzeczą, jakiej to pomieszczenie desperacko potrzebuje, to panele akustyczne, ale poza tym biuro uważam za kompletne. Dajcie znać w komentarzach, co o nim myślicie. Niedługo przygotuję relację z budowania skomputeryzowanej szuflady. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.